Potrzebne jest stawianie pytań na temat naszego Pana Jezusa Chrystusa. Tak jak pytali uczniowie Jana Chrzciciela. Oni pytali, czy Ty jesteś Mesjaszem? To znaczy, czy Ty masz moc i siłę do przemiany rzeczywistości tego świata? Czy jesteś w stanie wejść w serce człowieka, je przemienić? Czy jesteś w stanie przemieniać relacje rodzinne, małżeńskie? I oczywiście, kiedy zastanawiamy się, jaka jest odpowiedź, to ta odpowiedź, którą, której udzielił Pan Jezus uczniom Jana Chrzciciela, ona obowiązuje do tej pory. Ale w tej chwili musimy popatrzeć na to, co robi Kościół, bo Pan Jezus zawarł swoją obecność, swoją działalność w Kościele. Oczywiście Kościół nie ogranicza Pana Jezusa, ale kiedy patrzymy na Kościół, to widzimy, co dzieje się w tym Kościele. W tym Kościele ci, którzy mają problem z demonami, zostają uwolnieni. Ci, którzy cierpią fizycznie, mogą być uzdrowieni. Ci, którzy stracili wzrok, nie tylko wzrok fizyczny, ale także wzrok duchowy, mogą na nowo przejrzeć. To jest miara działalności Pana Jezusa. I kiedy pytamy o to, czy Pan Jezus działa, to trzeba popatrzeć, czy Kościół działa w wierności misji, jaką otrzymał od Pana Jezusa.